Dzisiaj polecimy z Lido w Wenecji na wyspę Mali Losnj w Chorwacji. Zapraszam. Po 2 dniach opuszczamy powoli Lido w Wenecji i będziemy kierować się nad morze w kierunku Słowenii, by tam odprawić się na lot do Chorwacji.
Znaczy ona już dała znaczy take off.
Sam start przebiegł oczywiście bezproblemowo, jednak procedura odlotu na lotnisku w Lido różniła się od innych w Europie, jakie już wcześniej odwiedziliśmy, ponieważ nie dostaliśmy zgody na start formacji jednocześnie, tylko każdy z samolotów musiał osobno zajmować pas, odlatywać, a dopiero potem przychodziła kolej na drugi samolot. I sprawnie przenosimy się już na podejście do pasa w Portorož na Słowenii w celu odprawienia się, a to dlatego, że Chorwacja, będąc w Unii Europejskiej, jeszcze nie przystąpiła na chwilę publikowania filmu do strefy Schengen, co rodziło komplikacje w postaci konieczności odprawienia się przed wlotem na teren Chorwacji.
Lotnisko w Portorož zaciekawiło mnie swoim podejściem do pilotów General Aviation. Było bardzo pozytywnie nastawione do małego lotnictwa i wyglądało na niezwykle gościnne.
Właśnie.
Ej, popatrz, dobrze się kapnąłem. Myślałem, kurwa, tyle, że pusto puściliśmy.
40 minut przerwy, lecimy dalej, to znaczy czekamy w kolejce na start. Nasz samolot, którym właśnie podróżujemy, czyli Tecnam P2002, posiada otwieraną kabinkę, co oczywiście jest wielkim atutem w takich krajach jak Słowenia, Włochy, czy w ogóle w ciepłych krajach i pozwala na lot z otwartą kabinką, kołowanie i jest bardzo przyjemnym doświadczeniem.
Ej, ja pierdolę, poczekaj, jeszcze na ręcznym zawrócę. Ej, ja pierdolę. Wiesz co, do startu różne dziwne rzeczy się dzieją czasami. Lewa to zrobione.
I tuż po starcie mamy pod sobą bardzo żyzne gleby, które świetnie nadają się na uprawę i tak też zostały zagospodarowane. Startujemy w formacji, czyli dokładnie tak jak na wszystkich wcześniejszych lotniskach w Europie, z pominięciem Lido. Tu widać, jakim świetnym przeżyciem jest lot z otwartą kabinką. Krótka demonstracja. Lecąc nad Adriatykiem, podziwiamy i zachwycamy się pięknymi klifami, przeróżnymi wyspami, różniącymi się od siebie w wielu aspektach i po prostu cieszymy się lotem. Teraz pod sobą mijamy Łysą Wyspę, <laughs> przynajmniej tak ją nazwałem. Na tej wyspie, jak możemy zauważyć, nie rośnie absolutnie żadna roślinność, a to z powodu kiepskiej, właściwie braku gleby. Nie ma tu żadnych drzew, żadnej roślinności. Chcielibyście w takim miejscu mieszkać? Ja nie. W taki sposób, przelatując przez Chorwację, z prawej strony mijamy bardzo słynne pasmo gór Kornaty. Zapraszam do oglądania widoków.
Zwróćcie uwagę na piękno wody, na ten turkusowy kolor, jest naprawdę niesamowity. Takim sposobem wykonujemy już podejście do lądowania pas 2.0 wyspa Mali Losnj w Chorwacji. Wydłużyliśmy nieco trasę, ponieważ samego lotu z Lido na Mali Losnj było niewiele. Postanowiliśmy pooglądać widoki, przelecieć się wzdłuż Kornatów, tak by jak najwięcej chwytać radości z latania. Co jest bardzo ciekawe dla pilotów nie latających wcześniej po Europie, coś co mnie zaskoczyło jest to, że lotnisko, do którego właśnie wykonujemy podejście, jest lotniskiem kontrolowanym, lecz nie ma tutaj żadnych jednostek kontroli ruchu lotniczego. Podejście jest proceduralne, są procedury odlotowe, wlotowe, lecz nie porozmawiamy przez radio w cudzysłowie z nikim, bo kontrolerów nie ma. Nie do pomyślenia w Polsce. Sam pas na wyspie Mali Losnj jest dosyć krótki, co wymaga od pilota dosyć dużej koncentracji. Niestety nasz aeroklubowy samolot Sierra Papa Alpha Tango Whiskey nie przy ziemi w odpowiedniej strefie, przez co musiał wykonać odejście na drugi krąg. Na szczęście za drugim razem wszystko poszło bez problemu. Wszyscy wylądowali szczęśliwie.
W tym miejscu pozostaliśmy jeszcze przez jedną noc. Nazajutrz rozpoczęliśmy podróż powrotną do Nowego Targu, z którego oczywiście też będzie odcinek, będzie to część trzecia, a tymczasem kończy się część druga. Zapraszam na ostatnią część z wycieczki. Dziękuję za uwagę. Jeszcze krótka demonstracja funkcji kabrioleta w naszym Tecnamie.